Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj ciasto francuskie z cukinią i e, bardzo ciekawymi dodatkami. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Ciasto jest bardzo wytrawne, świetnie smakuje do białego wina, ale oczywiście odnajdzie się także w roli zwykłego posiłku, na przykład świetnie sprawdza się na kolację we dwoje i gorąco polecam, żeby je wypróbować, żeby ten przepis wypróbować. Jest nie tylko prosty i szybki do przygotowania, ale finalne danie jest bardzo smaczne, więc ja z przekonaniem polecam. Po przepis i składniki, jeśli się skusicie i zechcecie je zrobić, to zapraszam na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz filmik, w którym pokażę, jak szybko można się tutaj do dzieła zabrać i szybko je sfinalizować. Zapraszam. W dzisiejszej wersji będzie to zapiekanka warzywna, ale oczywiście obkład dowolny i według uznania można także skorzystać z dobrej gatunkowo kiełbasy, szynki czy innej wędliny. U mnie same warzywa i będzie to cukinia, pomidor oraz oczywiście ser. Cukinię kroję w bardzo cienkie plastry. Najlepsza oczywiście jest młoda cukinia, taką można wykorzystać ze skórką i z pestkami i ona się wówczas ładniej prezentuje po upieczeniu. Mniej więcej takie i ja biorę cztery plastry na jedną zapiekankę, czyli dwanaście plastrów i e, pomidor oczywiście umyty, e, także kroję go w plastry i też go biorę w całości ze skórką i z pestkami. Oraz kilka plastrów mozzarelli. Do naczynia dodaję jedną bądź dwie łyżki oliwy z oliwek. Ja dodam dwie łyżki, bo tą samą mieszanką za chwileczkę posmaruję jeszcze cukinię, żeby się lepiej e, upiekła. Pół ząbka czosnku drobno go siekam lub przeciskam przez praskę i dodaję do oliwy. Jedna trzecia łyżeczki ziół prowansalskich. Biorę jakąś dobrą mieszankę i całość teraz dokładnie mieszam. Do przygotowania tych prostych zapiekanek będę potrzebowała ciasto francuskie. Można je zrobić samemu. Ja zazwyczaj korzystam z gotowego ciasta takiego w ruloniku. I mam tutaj właśnie płat takiego ciasta dwieście siedemdziesiąt pięć gramów. Szykuję dzisiaj porcję na dwie osoby, więc wykorzystam mniej więcej połowę tego ciasta, a drugą połowę wykorzystam do innego dania. Tak naprawdę muszę wykroić z tego ciasta paski mniej więcej szerokości standardowych zapiekanek. U mnie będą to trzy paski i te trzy paski za chwilę pojawią się w filmiku. Drugi płat ciasta pojawi się przy okazji innego dania. Paski ciasta francuskiego układam na blasze wyłożonej papierem do pieczenia bądź matą silikonową i z wierzchu smaruję je przygotowaną mieszanką z oliwy i czosnku.
Teraz cukinia. Każdy plaster będę chciała z obu stron posmarować także oliwą. Myślę, że tak wystarczy, właściwie od spodu już jej nie smaruję, bo od spodu jest oliwa na cieście. Czosnek został mi w misce, nie wybieram go na siłę. Bardziej chodzi mi o ten smak czosnku w oliwie, zatem staram się nabierać samą oliwę. Jeśli wezmę trochę czosnku, no to trudno. Mam nadzieję, że mocno się nie spali. Już teraz pachnie to bardzo przyjemnie. No i teraz pomidory oraz mozzarella. Ser można ułożyć w plastrach w całości. Ja rwę go na mniejsze kawałki, dlatego że chcę, żeby były widoczne warzywa. Na koniec całość przypruszam odrobiną soli oraz ziół prowansalskich i zapiekanka jest gotowa do wsunięcia do piekarnika. Szykowanie dania zaczęłam od tego, że rozgrzałam piekarnik do dwustu stopni Celsjusza, teraz już jest gorący i wsuwam blachę do rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza piekarnika. I piekę zapiekanki na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś dwanaście piętnaście minut, a tak naprawdę do czasu, kiedy ciasto będzie gotowe, a całość z wierzchu ładnie się zapiecze. piętnaście minut maksymalnie i powinno być danie gotowe. No i tak wyglądają po piętnastu minutach w dwustu stopniach Celsjusza. Piekę po prostu tak długo, aż zapiekanki z wierzchu osiągną pożądany przeze mnie stopień zrumienienia. Gotowe, wyjmuję z piekarnika i niezwłocznie przekładam na metalową kratkę ruszt, żeby stygnąc nie zaparowały od spodu i zostały przyjemnie chrupiące. I gotowe, może niezbyt konwencjonalne i standardowe czy klasyczne, natomiast są bardzo smaczne, chrupiące, szybkie do przygotowania i moje zapiekanki z ciasta francuskiego z warzywami są już na stole gotowe do podania. Czekam, aż lekko przestygną, ale podaję jeszcze ciepłe i są naprawdę świetnym towarzyszem do lampki dobrego wina, bądź po prostu pomysłem na szybką przekąskę. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba, że zapiekanki Wam posmakują i że zechcecie je piec z różnym nadzieniem do góry, bo w każdej wersji będą smakowały naprawdę bardzo dobrze. Smacznego!